Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wygląda cisza pośród tysięcy dźwięków? Jak brzmi głos artystki, która przez lata śpiewała o miłości, o bólu, o nadziei, a teraz przerwała milczenie, nie po to, by śpiewać, lecz by napisać list. List, który poruszył tysiące serc. List, który stał się pożegnaniem i wyznaniem zarazem. Beata Kozidrak, ikona polskiej sceny muzycznej, kobieta o niepowtarzalnym głosie i ogromnym sercu, zdecydowała się opowiedzieć coś bardzo osobistego, coś, czego nikt się nie spodziewał. Ten list to nie tylko słowa, to emocje, które przelała na papier, by uczcić osobę dla niej wyjątkową. To zapis uczuć tęsknoty, wdzięczności i bólu, który trudno wyrazić w zwykłych rozmowach. W tym materiale wspólnie przeczytamy fragmenty tego listu. Poznamy kontekst tej decyzji i odkryjemy, kim była osoba, do której skierowane były te poruszające słowa. Być może usłyszycie między wierszami także własne myśli, może ten list pomoże wam spojrzeć na własne relacje w nowym świetle. Jedno jest pewne, Beata Kozidrak pokazała nam kolejny raz, że jest nie tylko artystką, ale przede wszystkim człowiekiem, który nie boi się mówić o tym, co naprawdę ważne. Zanim przejdziemy do treści, zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału. Jeśli cenicie prawdziwe historie, które dotykają serca, kliknijcie też dzwoneczek, by być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami. Zostawcie komentarz, by podzielić się swoimi odczuciami i udostępnijcie ten film osobom, które, tak jak wy, kochają autentyczność, prawdziwe emocje i odwagę, by mówić głośno nawet wtedy, gdy trudno znaleźć słowa. Teraz zapraszam Was w podróż do wnętrza listu, który poruszył całą Polskę. Oto Beata Kozidrak i jej niezwykłe pożegnanie. Beata Kozidrak wróciła niedawno na scenę po długich miesiącach nieobecności, a jej radość ponownie budziła entuzjazm fanów. Jednak dzisiaj artystka zmuszona została do przerwania celebracji powrotu. Media przyniosły smutną wiadomość o odejściu Joanny Kołaczkowskiej. Beata nie mogła pozostać obojętna i w emocjonalnym, osobistym liście pożegnała kabareciarkę, zapowiadając wyjątkowy hołd już podczas najbliższego koncertu. Droga Asiu, dzisiejszy poranek przyniósł bardzo smutną wiadomość. Odeszłaś, cudowna i niepowtarzalna. Twoje żarty, skecze i teksty towarzyszyły mi przez lata w rozmowach, żargonie, codziennym śmiechu. Zostawiłaś ślad, którego nie da się wymazać, zaczęła słowa Beata. Kozidrak wyraźnie zwróciła uwagę na emocjonalny wymiar relacji między artystkami. Przypomniała, że to właśnie Joanna wsparła ją w trudnym okresie, gdy sama mierzyła się z chorobą. Beata żałowała, że nie mogła odpowiedzieć tym samym wcześniej. Wystąpiłaś razem z innymi artystami w filmiku wspierającym mnie w chorobie. Ja niestety nie zdążyłam zaśpiewać dla ciebie.
Obiecuję, że nadejdzie właściwy moment na scenie podczas najbliższego koncertu, zapewniła. W liście nie zabrakło również słów podziwu i żalu. Jest mi smutno i czuję ogromną pustkę, bo wiem, że nikt cię nie zastąpi na scenie kabaretowej. Byłaś najlepsza. Ton wyznania jest szczery i pełen refleksji. Beata podkreśla, że utrata Joanny to strata nie tylko dla niej samej, ale dla całej artystycznej społeczności i publiczności. Zapowiedź wyjątkowego pożegnania na scenie niesie ze sobą przejmującą symbolikę. Beata obiecała, że w hołdzie swojej przyjaciółce przypomni jej obecność przez wyjątkowy występ, który stanie się nie tylko gestem wdzięczności, ale i wspólnym momentem żałoby dla fanów i środowiska artystycznego. W ten sposób Beata Kozidrak udowodniła, że mimo medialnego blichtru i scenicznych reflektorów pozostaje przede wszystkim człowiekiem gotowym wyrażać wdzięczność, emocje i tęsknotę w sposób autentyczny i głęboki. Jej reakcja to także cenne przesłanie dla widzów, że wspieranie się nawzajem, wzajemny szacunek i pamięć o zmarłych pozostają fundamentem solidarności w świecie artystycznym. Nikt się tego nie spodziewał. Przez długie miesiące milczała, nie komentowała, nie pokazywała się publicznie, nie udzielała wywiadów aż do tego dnia, kiedy w jej mediach społecznościowych pojawił się list. List, który poruszył tysiące serc i wywołał falę komentarzy i wzruszeń. Bo Beata Kozidrak po raz pierwszy tak otwarcie i szczerze opowiedziała o swoich emocjach, o stracie, która poruszyła całe środowisko artystyczne i wszystkich jej wiernych fanów. List był hołdem i pożegnaniem, listem pełnym miłości, wdzięczności, ale i bólu, z którym walczyła w samotności dziś. Chcemy razem z tobą odczytać ten list, między wersami pokazać ci jego znaczenie i odkryć prawdziwe kulisy tej niezwykłej historii, w której Beata jak nigdy wcześniej pokazała swoją ludzką twarz. Bez blasku reflektorów, bez scenicznego makijażu, tylko ona, jej słowa i głęboka cisza, jaka zapadła po przeczytaniu ostatniego zdania. Zacznijmy od początku. Kilka tygodni wcześniej media obiegła smutna wiadomość o śmierci bliskiej osoby. Z otoczenia Beaty, osoby, która przez lata była jej podporą, doradcą, przyjacielem. Ich relacja nie była medialna, rzadko pojawiali się razem publicznie, ale ci, którzy znali kulisy, wiedzieli, że łączyła ich szczególna więź. Beata była zdruzgotana, wycofała się z życia publicznego, odwołała kilka zobowiązań koncertowych, nie komentowała sprawy, co wywołało lawinę spekulacji. W tabloidach fani nie wiedzieli, co się dzieje i wtedy nadszedł ten dzień, kiedy postanowiła się odezwać i przerwać milczenie. Jej list zaczynał się słowami, które brzmiały jak szept, jak spowiedź. Piszę do ciebie, bo wiem, że już nie odbierzesz telefonu, a ja mam tyle do powiedzenia. Dalej były wspomnienia pełne czułości, wspólne chwile, śmiech, rozmowy o życiu, o muzyce, o tym, jak wiele jej zawdzięcza, jak pomógł jej przetrwać najtrudniejsze momenty, kiedy cały świat się od niej odwracał, a on jeden został i wierzył list.
Był pełen emocji, łez i jednocześnie niezwykłej siły, pokazując, że Beata Kozidrak mimo swoich sukcesów scenicznych wciąż pozostaje kobietą z krwi i kości, wrażliwą, lojalną, głęboko kochającą. Najbardziej poruszający fragment listu to ten, w którym napisała, że ostatni raz widziała go w szpitalu, kiedy uśmiechnął się do niej słabym głosem i powiedział tylko jedno słowo. Śpiewaj. Mówiła, że to słowo będzie już zawsze w niej żyć. Że stało się dla niej mottem na dalsze życie. Na kolejne koncerty i płyty słowo, które przypomina jej, że życie to chwila i trzeba ją przeżywać najpiękniej jak się da, nawet jeśli boli. Internauci zareagowali natychmiast, tysiące komentarzy, serduszek i udostępnień. Fani dzielili się swoimi historiami, jak Beata wpłynęła na ich życie, jak jej muzyka towarzyszyła im w najtrudniejszych chwilach. Ktoś napisał, że list ten powinien być opublikowany w formie piosenki, że to najpiękniejszy tekst, jaki przeczytał od lat wielu. Porównywało go do poezji. Inni dziękowali, że podzieliła się swoim bólem i że dzięki temu sami poczuli, że nie są sami. To nie był tylko list, to był akt odwagi, akt serca i miłości. Beata Kozidrak tym jednym gestem pokazała, że nie boi się prawdy, że potrafi kochać bezinteresownie i że mimo upływu lat wciąż ma w sobie młodzieńczą iskrę i wrażliwość, której tak bardzo brakuje w dzisiejszym świecie pełnym hałasu i obojętności. Kiedy list Beaty ujrzał światło dzienne, nikt nie spodziewał się takiej szczerości, takiej delikatności ubranej w prostotę słów, które docierały wprost do serca. Nie było w nim górnolotnych fraz, nie było patosu, był za to ból, tęsknota i wdzięczność. I to właśnie one sprawiły, że miliony ludzi zaczęły czytać go na nowo raz po raz, zatrzymując się przy każdym akapicie, jakby w ciszy chcieli przytulić tę kobietę, której głos towarzyszył im przez dekady. List zaczynał się zwyczajnie, pisała: Dziękuję ci za wszystko, co mi dałaś. Dziękuję za nasze poranki, za herbatę bez cukru i za to, że zawsze wiedziałaś, kiedy milczenie znaczy więcej niż 1000 słów. Dalej było już tylko bardziej osobiste, bo Beata pisała nie do fanów, nie do świata, ale do niej, do siostry, która odeszła cicho, nie zabierając nic poza wspomnieniami i ciepłem, które zostawiła za sobą. Ten list był pożegnaniem, ale też rozmową, której nie zdążyły dokończyć. Pisała, że teraz cisza w domu dzwoni głośniej niż telefon, że rano budzi się i przez ułamek sekundy chce zadzwonić, zapytać, jak się spało. Ale potem przypomina sobie, że już nie ma dokąd dzwonić i wtedy wraca do tego listu, czyta go znów, jakby siostra miała odpowiedzieć z drugiej strony papieru. List trafił do serc ludzi, bo mówił o tym, czego się boimy, o utracie najbliższych, o tym, że nawet jeśli masz tysiące fanów i śpiewasz dla stadionów wieczorem, i tak zostajesz sam z ciszą po kimś, kogo kochałeś. Wielu pisało, że to najpiękniejszy tekst, jaki przeczytali. Inni wspominali swoje bliskie osoby. Łzy pojawiały się nie tylko w oczach, ale i w głosach tych, którzy cytowali fragmenty listu w radiach i telewizji.
Bo list Beaty nie był tylko pożegnaniem. Był mostem między tym, co było, a tym, co wciąż w sercu trwa. Artystka nie planowała publikować tego tekstu. To miała być jej własna forma terapii zamknięta w szufladzie, ale coś ją tknęło, może ta samotność, może świadomość, że tysiące ludzi przechodzą przez podobne emocje. Chciała pokazać, że to normalne, że można płakać, że można pisać, że można czuć i nie trzeba się tego wstydzić, kiedy opublikowała list. Reakcja była natychmiastowa. Setki tysięcy reakcji, tysiące komentarzy i jeden wspólny mianownik. Dziękujemy za odwagę. Ta odwaga Beaty Kozidrak pokazała, że nawet silne kobiety łamią się w środku, ale potrafią podnieść się na nowo i dać innym światło, których ci inni potrzebują dziś fani. Patrzą na nią nie tylko jak na ikonę muzyki, ale też jak na kobietę, która przeszła przez swoją osobistą ciemność i nie bała się pokazać, co w niej znalazła. I choć koncerty znów rozbrzmiewają, a scena mieni się kolorami, ten list zostanie w pamięci wielu jako najcichsza, najprawdziwsza piosenka, jaką kiedykolwiek napisała. Oczy jej błyszczały, gdy wspominała wspólne chwile i każde słowo listu zdawało się wyciągać z niej cząstkę duszy. Jakby ta wiadomość miała być nie tylko pożegnaniem, ale też symbolicznym zakończeniem pewnego etapu życia. Beata Kozidrak nigdy nie była kobietą, która z łatwością dzieliła się emocjami w przestrzeni publicznej, ale tym razem zrobiła wyjątek. Jej list był intymny, wzruszający i szczery do bólu. Nikt nie spodziewał się, że zdecyduje się na taki gest. Nie było w nim miejsca na banały, ani suche formułki, była za to prawdziwa wdzięczność i smutek splecione w jedno ciało z papieru i atramentu. Każdy, kto czytał te słowa, czuł się tak, jakby słuchał jej piosenek. Tyle, że tym razem bez muzyki, bez świateł scenicznych, tylko cisza i treść, która wbijała się w serce. Beata pisała o miłości, o przyjaźni, o stracie i nadziei, o tym, jak trudno jest pożegnać się z kimś, kto był częścią codzienności przez dziesięciolecia. Opisywała poranki spędzane na długich rozmowach, wspólne koncerty, podróże, małe rytuały, które tworzyły ich wspólne życie. Napisała, że teraz pozostaje jej tylko pustka, ale i wspomnienia, które będzie pielęgnować do końca swoich dni. List ten natychmiast obiegł media, fani zalewali portale społecznościowe komentarzami, wielu przyznawało, że płakało. Czytając go, inni dziękowali Beacie za odwagę i szczerość, ale najbardziej poruszające było to, jak wiele osób mogło odnaleźć w jej słowach własne doświadczenia. To, co zaczęło się jako osobisty gest, szybko przekształciło się w coś większego, w narodową rozmowę o stracie i pamięci, w czasach, gdy tak łatwo zapomnieć o tym, co naprawdę ważne.
List Beaty Kozidrak był jak przypomnienie, by nie odkładać miłości na później, by mówić to, co czujemy, zanim będzie za późno. Artystka udzieliła kilku wywiadów, w których podkreślała, że nie chciała robić sensacji, że ten list nie był strategią medialną, lecz aktem serca i właśnie dlatego poruszył tylu ludzi. Jednak to nie był koniec jej otwartości. Kilka dni po opublikowaniu listu Beata pojawiła się na scenie podczas specjalnego koncertu poświęconego pamięci osoby, do której list był skierowany. Publiczność nie wiedziała, czy się pojawi, dopiero w ostatnim momencie pojawiła się w świetle reflektorów. Ubrana skromnie, bez typowego dla niej blichtru, wzięła mikrofon i z drżącym głosem zaśpiewała utwór, który napisała. Specjalnie na tę okazję piosenka była jak kontynuacja listu. Jakby każda nuta była łzą, a każde słowo pocałunkiem pożegnalnym. Sala zamarła, a potem wybuchła oklaskami, które zdawały się nie mieć końca. Wielu widzów mówiło potem, że był to najbardziej emocjonalny występ w całej jej karierze. Beata przyznała, że pisanie listu i śpiewanie tej piosenki pomogło jej zamknąć pewien rozdział. Pozwoliło jej zrozumieć, że choć fizycznie tej osoby już nie ma, to zostaje z nią na zawsze, w myślach, w sercu, w każdej melodii, jaką stworzy. Publiczność nie mogła pozostać obojętna. W mediach społecznościowych pojawiły się setki tysięcy wpisów, ludzie dzielili się swoimi listami do zmarłych, wspomnieniami, zdjęciami i nagraniami z koncertu. To było jak narodowe katarsis. Coś więcej niż show biznes, coś więcej niż muzyka. W kolejnych tygodniach Beata zaczęła pojawiać się częściej nie jako gwiazda, ale jako kobieta, która coś przeżyła, która ma coś do powiedzenia. Jej wypowiedzi były pełne refleksji, dojrzałości i siły. Mówiła o stracie, ale też o odrodzeniu, o tym, jak ważne jest dawać sobie czas na żałobę i nie bać się uczuć jej. Postawa inspirowała kobiety w każdym wieku do otwarcia się na swoje emocje, do szukania piękna nawet w bólu. List, który napisała, stał się inspiracją do powstania specjalnej kampanii społecznej poświęconej pamięci i sile wspomnień. We współpracy z fundacjami Beata rozpoczęła projekt, w którym ludzie mogą pisać listy do swoich bliskich, którzy odeszli, i dzielić się nimi z innymi. Ten gest, który na początku był prywatnym aktem żałoby, przekształcił się w coś głęboko wspólnotowego. Stał się przestrzenią dla tysięcy głosów, które wcześniej milczały. Tak oto historia jednej kobiety i jej listu stała się czymś więcej. Stała się pomostem między światem żywych a światem wspomnień. Mostem zbudowanym z papieru słów i łez, ale też z nadziei, że miłość jest silniejsza niż śmierć i że nawet pożegnanie może być piękne, jeśli wypływa z serca. Oczy Beaty błyszczały łzami, kiedy w ciszy porannego światła otwierała kopertę z własnym pismem. Ten list nie był tylko pożegnaniem. Był wyznaniem, był mostem między tym, co było, a tym, co jeszcze w niej trwało. Nikt nie spodziewał się, że tak wiele emocji, tak wiele wspomnień i niewypowiedzianych słów znajdzie się w tych kilku zapisanych stronach. Kiedy odczytała pierwsze zdanie, poczuła, jak coś zaciska się w jej gardle.
Jakby przeszłość powróciła z całą siłą i chciała jeszcze raz przemówić przez nią, pisząc ten list. Beata nie myślała o mediach. O tym, jak zostanie odebrana, chciała być sobą, kobietą, nie artystką, chciała zostawić coś, co będzie prawdziwe w zwyczajnych porankach przy kawie, o koncertach, które znaczyły dla niej więcej niż sława, o spojrzeniach, które rozumiały się bez słów. O słowach, które nigdy nie padły, a były najważniejsze, każde zdanie było jak struna gitary, delikatnie poruszana emocją. Każde słowo jak nuta ciszy po burzy. Wyznała, że mimo czasu, mimo dystansu i trudnych chwil jedno się nie zmieniło. Wdzięczność i miłość, niespektakularna, niekrzykliwa, ale cicha, głęboka i wierna. Gdy list trafił do rąk osób bliskich, nie mogli powstrzymać łez. Był jak balsam na ranę, jak światło, które rozprasza mrok. Wiele osób, które znały Beatę tylko z telewizji i sceny, nigdy nie przypuszczało, jak delikatna i wrażliwa jest wewnętrznie. Jej list obnażył to, czego nie da się pokazać. W wywiadach, w piosenkach czy na czerwonym dywanie pokazał Beatę jako kobietę, która przeszła przez wiele, ale nie zatraciła siebie, która potrafiła kochać całym sercem i równie głęboko cierpieć. Reakcje były natychmiastowe. Media społecznościowe zalała fala komentarzy, ludzie dzielili się swoimi emocjami, wspomnieniami koncertów, spotkań, przypadkowych uśmiechów. Od Beaty fani pisali, że nigdy nie zapomną jej głosu, ale też tego, co wyrażała poza sceną, siły, łagodności i odwagi. Wiele kobiet pisało, że dziękują jej za ten list, że był dla nich inspiracją, że przypomniał im o tym, by mówić o uczuciach, zanim będzie za późno. Beata w jednym z ostatnich wywiadów przyznała, że nie spodziewała się takiego odzewu, że pisała ten list przede wszystkim dla siebie. Ale jeśli mógł komuś pomóc, jeśli mógł coś zmienić, to tym bardziej się cieszy i choć list był pożegnaniem, był też początkiem nowego rozdziału. W jej życiu nie oznaczał końca, oznaczał przejście przez to, co trudne i wejście w świat, w którym można być prawdziwym, bez masek i pozorów. Wiele osób zaczęło patrzeć na Beatę inaczej, nie tylko jako na ikonę muzyki, ale jako na człowieka, który ma swoje słabości i potrafi się nimi dzielić. Jej historia pokazała, że prawdziwa siła nie leży w perfekcji, lecz w szczerości, w umiejętności mówienia o tym, co boli, co zostaje w sercu mimo upływu lat. Dziś list Beaty jest symbolem dla wielu, dowodem, że warto mówić, warto pisać, warto dzielić się sobą, bo gdzieś po drugiej stronie zawsze jest ktoś, kto tego właśnie potrzebuje. Ostatnie tygodnie były dla Beaty Kozidrak pełne emocji i wspomnień, których nie da się zamknąć w kilku zdaniach. List, który opublikowała, poruszył serca tysięcy fanów i stał się symbolem czułego pożegnania z kimś, kto miał ogromne znaczenie w jej życiu. Ale co tak naprawdę kryło się między wersami tej wzruszającej wiadomości? Co wydarzyło się za kulisami, zanim artystka zdobyła się na odwagę, by przemówić do wszystkich tak otwarcie i bez znieczulenia? To pytanie, które wielu sobie zadaje, bo Beata Kozidrak przez lata przyzwyczaiła nas do siły scenicznej, charyzmy i głosu, który rozpoznawało całe pokolenie.
Teraz jednak po raz pierwszy od dawna odsłoniła swoją wrażliwość i żal, który przeplatał się z wdzięcznością i wspomnieniami. W jej słowach słychać było każdy niuans, każdą drżącą nutę emocji, jakby każda litera była zapisem serca bijącego mocniej z każdą sekundą tej wewnętrznej spowiedzi. Niektórzy mówią, że to tylko list, że artyści potrafią pięknie pisać, ale ci, którzy znają Beatę, wiedzą, że to był krzyk duszy, że każde słowo wypływało z głębi nieprzepracowanego jeszcze bólu, bo choć list został już napisany, choć łzy zostały wytarte, a słowa wypowiedziane, coś w niej nadal nie dawało spokoju, bo nie chodziło tylko o wspomnienia, ale o pustkę, która zostaje, kiedy odchodzi ktoś, kto przez lata był nie tylko częścią codzienności, ale też lustrem emocji, inspiracją, cieniem i światłem. Jednocześnie Beata czuła, że ta historia nie może po prostu zniknąć, że jej serce wciąż bije rytmem tych wszystkich rozmów, które nigdy nie zostały dokończone, że nocą słyszy echa śmiechu, który kiedyś rozbrzmiewał w kuchni podczas zwykłych dni. Teraz każdy kąt jej życia przypomina o tym, co było i już nie wróci. Ale właśnie dlatego postanowiła, że nie pozwoli, by pamięć umarła w ciszy. Jej głos, jej piosenki, jej obecność na scenie będą od teraz opowieścią pełną wspomnień i żywej emocji. Każda nuta stanie się pomnikiem tej relacji. Każda fraza hołdem dla tego, co tak głęboko wpisało się w nią samą. To nie będzie łatwa droga, ale Beata Kozidrak nigdy nie wybierała łatwych dróg, bo prawdziwa sztuka rodzi się z bólu, z miłości, z utraty i z nadziei, że nawet jeśli kogoś już nie ma, jego obecność można czuć mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. I dlatego teraz bardziej niż kiedykolwiek potrzebuje ludzi, którzy będą z nią w tej drodze. Którzy usłyszą nie tylko dźwięki, ale emocje, które za nimi stoją. Jeśli chcesz być świadkiem tego, co przed nami, jeśli ta historia cię poruszyła i chcesz iść dalej razem z nami, zasubskrybuj nasz kanał i bądź częścią tej niekończącej się opowieści o sercu, które mimo bólu nie przestaje bić.